Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudowałem ten samolot. Była to wymagająca przeprawa, która w sumie była przyjemna nawet. Pokażę Wam, jak łatwo można taki samolot zbudować oraz w sumie jak łatwo taki samolot można stracić. Zacznijmy od elementów, które będziesz potrzebował. Jest to kontroler, Electronic Speed Controller, który ma czterdzieści amperów, żeby silnik był dob- dobrze jakby obsługiwany. Silnik dwa tysiące dwieście K V, cztery serwomotory, bateria, ładowarka do baterii, klej na gorąco też jest niezbędny, E-Type konektor i oczywiście nożyczki, jakaś taśma. Wszystko dam Wam w opisie, co będziecie potrzebować. Zacznijmy od skrzydła. Skrzydło składa się, to w sumie jest połowa skrzydła. Skrzydło składa się z dwóch takich formatyk. Tą linię nacinamy w sposób taki, a resztę linii na skrzydle nacinamy po prostu pięćdziesiąt procent cut. I musicie też zrobić profil skrzydła, który wygląda w taki sposób. Macie tutaj też jego wymiary i musicie go przykleić w tych trzech miejscach. Po zagięciu skrzydła powinno ono wyglądać w taki sposób. I teraz tutaj znowu musimy zrobić ten sam taki kształt, żeby lotka działała. Lotka ma u mnie dwadzieścia centymetrów szerokości. To, to jest serwomotor, on jest dziewięciogramowy. Moim zdaniem wystarczający pod taką budowę. Zamontuję go, zamontowałem go dwadzieścia centymetrów od końca skrzy-, połowy skrzydła, gdzie nie ma lotki, oraz trzy centymetry od lotki w górę. Po wycięciu otworów na i przyklejeniu tych serwomotorów czas skleić skrzydło. Bo jak mówiłem, ta formatka to są po prostu dwa. Dwie potrzebujecie, żeby je skleić i to powinno mieć osiemdziesiąt centymetrów rozpiętości. Macie też tutaj widoczny kadłub, musicie wyciąć dwa takie kadłuby i musicie też wyciąć pewną podłogę, która znajduje się tutaj. To jest spód kadłuba i on jest bardzo potrzebny. Statecznik poziomy. Tutaj też musicie go naciąć już w znany sposób, w taki sposób, żeby miał swobodę ruchu. I yy, powinien on wyglądać w taki sposób. Oraz statecznik pionowy. Yy, tutaj też trzeba go naciąć w znany sposób i po prostu przykleić w taki sposób, jak zaraz Wam pokażę. Ważne, żeby on był yy, jakby na samym środeczku, nie był jakiś przyklejony krzywo, bo będzie Wam samolot znosić. Oczywiście dodałem też wzmocnienie, tam była strzałeczka gdzie.
Tak to powinno wyglądać. Po sklejeniu kadłuba, skrzydła i stateczników. Tutaj mamy serwomotor odpowiadający za ruch tego statecznika, co idzie do góry. On kontroluje skręt samolotu. Sterolotki w sumie też, które są tutaj. Mamy podwozie zrobione z Lego oraz rzepa, który pozwala nam na dostanie się do baterii. A, i mocowanie baterii zrobiłem z nakrętki, em, którą po prostu podziurawiłem śrubokrętem, żeby przykręcić silnik do niego. Tutaj mamy odbiornik. Tak jeszcze raz to powinno wyglądać. I dzięki tym nacięciom mamy swobodę ruchu i mogą się wychylać nasze e, sterolotki. E, też tutaj mamy zamykane, żebym miał w każdej chwili dostęp do tego. Ja to wyciąłem tak na oko, bo tego nie było w planach, więc ja to sobie mm, przymierzyłem i po prostu wyciąłem. Teraz wam jeszcze raz chciałem pokazać tutaj, ale moim zdaniem przyspieszyłem to, bo nie ma to sensu. Oraz pokażę wam, jak powinien działać ten statecznik. Nie powinien on mieć dużych wychyleń, bo, bo on bardzo jest taki jakby czuły. Jak go mocno wychylisz, to możesz przekoziołkować dosłownie. Ja tak miałem. No i tutaj mamy statecznik, w sumie serwomotor odpowiadający za statecznik, który reguluje wysokość. Jeszcze raz wam to pokazałem. No, macie luk na moją kolekcję Lego. Chyba każdy nastolatek ma teraz Lego. Mhm. Tam macie Electronic Speed Controller czterdziestoamperowy. Mm. Jakby to powiedzieć, że ja te cięgna, które idą od lotki do serwomotoru, wykonałem z zszywaczy biurowych, czy tam takich zapinek biurowych, które po prostu rozprostowałem i zagiąłem na końcu, żeby nie wypadały. <clears throat> No i niestety nie umiem tego zapiąć jedną ręką, bo jedną filmuję i jedną zapinam. Więc no tak. Więc musiałem zrobić taki myk. No właśnie. W obecnej... Wtedy mi się bardzo ten samolot podobał i już byłem bardzo e, entuzjastyczny w sumie. Taki, wiecie, optymistyczny, że on poleci. I byłem bardzo szczęśliwy, że go buduję. Aczkolwiek mogłem się mylić, chociaż to zobaczycie później. To jest kontroler y, Microzone sześć C Mini, jest odpowiedni pod moje rączki, ma odpowiedni rozmiar, bo jest mini. E, mam tutaj różne przełączniki.
Jest on moim zdaniem odpowiedni, link do niego będziecie mieli też w opisie. Przychodzi od razu z odbiornikiem, więc nic nie trzeba tam robić tak, tak naprawdę, oprócz wciśnięcia takiego przycisku wykałaczką na odbiorniku, ale to może jak, jak będziecie chcieli, to wam pokażę na jakimś shortcie. Tutaj mam jakieś funkcje, których w ogóle nie umiem rozpoznać, nie wiem w ogóle do czego służą. Aczkolwiek jak się wychyla na przykład jakaś lotka w złą stronę, to można sobie na, tutaj jednym przyciskiem to odwrócić. I wyłączmy go. To jest bateria, ona ma tysiąc trzysta miliamperogodzin. Jest on Funflya i mamy jedenaście przecinek jeden wolta, więc yy, ona jest odpowiednia. Mamy też takie fajne złączki. Wybrałem ją, bo była po prostu najtańsza. Teraz możemy pomalować nasz samolot na czerwono, żeby był widoczny w powietrzu. Oraz czerwonym, ja lubię w sumie czerwony kolor, więc czemu nie? Jak widzicie, ja to pomalowałem zwykłymi farbami na papier i pędzlem. Pomalowany samolot wygląda w taki oto piękny sposób. E, mamy oczywiście tutaj e, piękne czarne szyby też namalowane. Mamy oczywiście też e, w sumie dobrze to wszystko pokryte. Bardzo się starałem, e, widzowie. Mamy oczywiście napis konstruktor. I możemy przejść do testów. Bo w sumie co jest najlepsze w tym filmie? No chyba testy. I wasze oglądanie, jak rozbijam samolot na każdym zakręcie. No tak. Dlatego radzę wam, żebyście najpierw sobie kupili taki samolocik za stówkę, wytrenowali sobie, jak ktoś nie umie latać i tego nigdy nie robił, tak jak ja. I żeby nie było takich niespodzianek jak teraz, że widzicie, co się dzieje w sumie. Ja tym, ja to umiałem poderwać, ale od razu po poderwaniu działy się e, słabe rzeczy po prostu. Dodatkowo ten samolot e, dziwnie jakoś skręcał na bok. E, I właśnie jakoś tak średnio się nim latało. W sensie w ogóle nie dało się nim latać. To też dlatego, że karton być może jest za ciężkim materiałem. Mogłem użyć jakichś innych materiałów. I, i to był w sumie ostatni lot, bo potem stało się to. Dokładnie. Ten materiał nie dość, że był za ciężki, to za, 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 za słaby i stało się w sumie tragedia stała się, no bo się rozleciał, mamy wrak. Przejdźmy do wniosku. Wnioski są trzy. Nie budować samolotu z kartonu, nie zawsze wszystko się udaje i nie tak łatwo takim samolotem latać. Ja Wam życzę spóźnionych życzeń z okazji Nowego Roku i Świąt Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że dostaliście wymarzone prezenty. Obiecuję Wam też, że zbudujemy następny taki samolot, tylko z lepszych materiałów i który będzie lepiej wyważony, sklejony i tym podobne. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym odcineczku. Bajo!